Dzień dobry. Witam wszystkich. Dziś jesteśmy w Rogalinku. Zaparkowaliśmy koło kościoła. Przyjechaliśmy tutaj na prośbę jednego z naszych widzów. No jest pięknie. Piękne są te łąki. No przepięknie to wszystko tutaj wygląda. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy w ogóle. Warta jest tutaj porośnięta, przynajmniej tutaj od strony kościoła jak idziemy. Warta jest porośnięta trzcinami, także wydaje mi się, że to może być fajne środowisko do szczupaka, nie? Teraz idziemy, szukamy dostępnego miejsca. Na Google Maps zawsze to pięknie wygląda, zawsze to inaczej w rzeczywistości, ale na pewno coś sobie znajdziemy dogodnego dzisiaj. Tu są jakieś takie wejścia, no zobaczę tutaj. No to pierwszy rzut w Rogalinku. No, czar pierwszego rzutu. No to są kurde rewelacyjne miejsca. Fajnie tu jest, bo tutaj jest taki nurt wsteczny, ale jest płytko dość. O, widziałem rybeczkę. Widać drobnicę w takich miejscach. A jak jest drobnica, to i będzie drapieżnik. Bardzo mi się podoba tu. Idę tutaj na tą taką wysepkę jakby. O. No. No, tu będę miał większe pole do rzutu. Teraz będzie rybka. Ale zawija tym woblerem tutaj. Miałem branie. Ależ miałem puknięcie. Okoń pewnie. Idziemy dalej. Ku przygodzie. Tu idziemy, tu ścieżka jakaś. Justyna. No dobra, zobaczmy, co tutaj się dzieje.
Na razie mi się podoba. Dlatego, że to jest nowe miejsce. Uff. Idziemy kawał. Tutaj Warta zakręca, łuk taki, także ten łuk chcemy minąć. Minęliśmy przystań Jana Pawła II oczywiście. Po drugiej stronie Warty widzimy przepiękny pałac w Sowińcu. Przy nim też widać przyległe stajnie, no i oczywiście łąki. No idziemy dalej, szukamy kolejnych wejść. No kaczki wystraszyliśmy. No i zobaczymy tu. Oj, wodery by się przydały tutaj. I tu w pierwszym rzucie. W nowym miejscu, w pierwszym rzucie pięknie by było. Rzucę sobie w tamtą stronę i niech on mi podpłynie tutaj pod tę trzcinę. Dobra, rzucę sobie jeszcze tamtą stronę, ale tu mi się nie podoba za bardzo. Tu chyba się nic nie wydarzy raczej. Dobra, dokonam sobie ostatecznego zarzutu. A tu buch, boleń, 70. Dobra, idziemy dalej. Tu mi się jakoś nie podoba. Tu jak wygląda? Tu nie wejdę, ależ tu pięknie. No, tu się robią dopiero miejsca. Tam widać coś leży obalone. I to jest ciekawe. To są głębokie miejsca i tu rybka może się skrywać. On mi blisko leci, ten wobler. Nie, ja muszę killera założyć. To tak nie może być. To ja wam pokażę, jak one działają. <laughs> Teraz będzie. Teraz będzie. O, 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 o. Idziemy dalej, nie? Tu można iść i iść.
No tu piękny warkocz wypływa. To są książkowe miejsca, nie? Ale na razie się nic nie dzieje. Trzeba cierpliwie wyczekać tą rybę. No tu 100% siedzi coś dużego. Tu można się sandacza spodziewać, na pewno. Tu jest głęboko. Bardzo głęboko. Ale trzeba mieć szczęście też, nie? Co to? Jakąś żyłkę zahaczyłem. Dobra, puściło. Bardzo ładnie tutaj jest na tych terenach Rogalinka. No jest przepięknie, te łąki są przepiękne w ogóle. To nawet nie chodzi dzisiaj o rybę, bo tu jest, no tak jest pięknie, że no aż żal wyjeżdżać stąd, nie? Ja se to tutaj rozplączę. No, co kawałek jest warkocz, to jest idealne miejsce do spinningistów. Przypuszczam, że może być tu duża presja, nie? W tym takim sezonie spinningowym, czyli wiosną. No a teraz dzisiaj idziemy tutaj. Nikogo nie widzieliśmy, także nie ma tej presji. Chociaż widać spinningistów, no bo przed chwileczką coś czuć ich po prostu, bo coś jednak zahaczyłem o coś. Muszę to tutaj przepalić. Dobra. Tą plecionkę tutaj zdjąć z tej kotwy. Mi się to strasznie poplątało. Resztę plecionki wkładam do kieszeni, w domu to wyrzucę. Nigdy tego nie wyrzucam w krzaczyska. No miejsce jest naprawdę urokliwe, nie? Naprawdę aż trudno będzie stąd jechać, nie? Bo dochodzimy do tego lasu, przypuszczam, że tam jeszcze fajniej. No to my już wracamy powoli, cofamy się. No fajny dzień, nie? Chociaż ryba dzisiaj nie dopisała za bardzo. Ale jeszcze będę sobie obławiał tutaj te warkocze po drodze. Może przed wieczorem coś uderzy. I wyszedłem znowu na te łąki. Justyna idzie za mną. Trochę kilometrów zrobiliśmy. No, przepiękne są te łąki tutaj.
Wydaje mi się, że jest dość głęboko tutaj. Był. Ha! Ale pięknie. Ale pięknie wyszedł. No dobra, to znaczy, że on tu gdzieś jest. O, zaraz pozytywna energia wróciła. On tu gdzieś stoi przy tej burcie. Jeszcze raz uderzę. Zobaczycie. Jest. Ach. Dobra, biorę go. Szczupak. Ach. No dobra. Ja chyba królem tych małych szczupaków zostanę. Zobaczcie. O. Taki szczupaczek. Fajnie, bo w nowym miejscu dla mnie. Dobra, wrzucam szczupaka do wody. Tutaj cię będę musiał tak jakoś wrzucić. Dobra, płyń i rośnij sobie. To co, dzisiaj dzień kończymy. Piękne jest tutaj to miejsce, bo jest mnóstwo główek. Fajnie one wyglądają. Te łąki zresztą tak samo. No, może nam szczęście jakoś dzisiaj nie dopisało, ale też jedna ryba jest jednak, nie? Mała. <laughs> Jeszcze ja się tutaj łudzę, bardzo się jeszcze łudzę do samego końca, że coś się może tutaj z tego warkocza wydostanie. Na pewno tutaj wrócimy, na pewno bankowo wrócimy tutaj wiosną. Wiosną musi być tutaj przepięknie na tych łąkach. No dobra, no to co? No to ja mówię na dzisiaj do zobaczenia. Czołem.